Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. szesnastego kwietnia Anno Domini dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Znajdujemy się w Zielonej Górze. A to dlaczego? Otóż jutro, czyli w poniedziałek, na ulicy Wrocławskiej zielonogórscy żużlowcy mają się zmierzyć ze Skorpionami z Poznania. Czy ten mecz dojdzie do skutku? Zobaczymy. Wychodziłem z domu, była piękna pogoda, a tutaj już żaby skaczą po mojej kurtce, czyli troszeczkę pada. Przypomnę, w pierwszym spotkaniu Skorpiony pokonały niemieckie diabły, a zielonogórzanie w meczu towarzyskim przegrali w własnym obiekcie z Koziołkami z Lublina. Jak będzie w poniedziałek? W ogóle czy będzie w poniedziałek, bo w Zielonej Górze pogoda barowa, iście angielska. Czy mecz dojdzie do skutku? Nie wiem. Ja w każdym razie zapraszam jutro do Zielonej Góry. Specjalnie dla Was Janusz Stefańczak.